Tak jak stało z tą skarpą. Cześć, to, to ustawimy, będziemy wiedzieli. A wczoraj podjęliśmy te działania polegające na tym, że wprowadziliśmy dokąd dało radę kamerę zakładu wodociągów kanalizacji. Niestety ze względu na podmokły grunt nie wjechała daleko, nie zobaczyliśmy. Następnie weszła grupa saperska z policji, żeby sprawdzić, czy nie ma jakichś niespodzianek zabezpieczeń przed sabotażystami. Nie stwierdzono, ale stwierdzono, że kanały są zasypane. Musimy teraz metodą prób i błędów przez odkrywki znaleźć koniec kanału.
Mhm. A co, jakieś plany na przyszłe dni?
Odkrywki zrobić, znaleźć na jakiej trasie biegnie, jak daleko i wtedy przystąpimy po znalezieniu końca kanału, przystąpimy do zasypania.
Mhm. Czyli cały kanał będzie zasypywany, tak?
Musimy, bo grozi opuszczenie się jezdni i niebezpieczeństwo dla ruchu sprzętu ciężkiego.